Chow chow, 10 najważniejszych informacji, czyli bardzo ciekawy pies, świetnie wyglądający, o bardzo ciekawym charakterze. Można ogólnie powiedzieć, że pies troszkę inny niż te wszystkie psy, które najczęściej spotykamy, co oczywiście nie oznacza, że pies gorszy. Ale od początku. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że to psy bardzo niezależne. Często się powtarza, że to taki kot w ciele psa. Pies, który chodzi swoimi ścieżkami, pies, który ma bardzo silny charakter, lubi samodzielnie podejmować decyzje bez na przykład konsultacji z nami i on jest na tyle niezależny, że dla wielu osób będzie to coś, co może im przeszkadzać, ponieważ ta niezależność jest na bardzo wysokim poziomie i ten pies nigdy nie będzie nas słuchał w sposób ślepy, co oczywiście nie jest tak rzadko spotykane, jakby się niektórym wydawało. Po drugie, są to psy, które niezbyt często okazują emocje względem swoich opiekunów. Nie są to psy wylewne, wręcz niektórzy mówią, że są one oziębłe. W rzeczywistości tak nie jest. To psy, które bardzo mocno się z nami wiążą, potrzebują dużo kontaktu z nami. Po prostu ten kontakt jest potrzebny, żeby one zachowywały się tak jak trzeba, żeby ich psychika była taka jak trzeba. I tutaj musimy pamiętać, że to, że nie okazują nam emocji, wcale nie oznacza, że nas nie kochają. I chociaż to jest pies raczej jednego pana, on wybiera sobie jednego opiekuna czy też opiekunkę, dla której zrobi o wiele, wiele więcej niż dla innych, ale resztę rodziny również mocno kocha. Pamiętajmy, że to pies, który jak już okazuje te emocje względem nas, to powinniśmy być z tego bardzo, bardzo zadowoleni, ponieważ nie jest to częsty widok. Trzecia rzecz to to, że wychowanie jest trudne. Po prostu należy stwierdzić, że to wychowanie jest trudne, trzeba dużo cierpliwości, dużo konsekwencji, dużo wiedzy, żeby w właściwy sposób wychować tego psa. A rola tego wychowania jest naprawdę bardzo, bardzo ważna, ponieważ źle wychowany, niewychowany chow chow może sprawiać gigantyczne problemy. Więc nie jest to na pewno pies przeznaczony dla kogoś, kto nigdy nie posiadał psa, kto nie ma doświadczenia, albo dla kogoś, komu nikt nie pomoże w jego wychowaniu. To pies po prostu trudny i należy o tym pamiętać. Oczywiście te jego fajne cechy charakteru jak najbardziej to rekompensują, ale musimy pamiętać, że to wychowanie jest trudne. Czwarta informacja. Przeważnie kontakt z dziećmi jest dosyć średni. To psy cierpliwe, ale jednak nie tak mocno nastawione na ten kontakt. Jeśli poszukujemy psa, który będzie się świetnie dogadywał z najmłodszymi, to raczej nie jest to chow chow. Będzie je tolerował, ale jednak nigdy nie będzie to taki stosunek do tych najmłodszych, jak w przypadku innych psów. On jest zbyt niezależny, zbyt troszkę taki zdystansowany do całego otoczenia. Więc oczywiście może być świetnym psem rodzinnym, może być świetnym towarzyszem dla najmłodszych, ale jest to trudne. No i raczej to nie jest pies, którego wybieramy właśnie z tego względu, jak on będzie się sprawdzał jako pies rodzinny. Ale nie wolno zapominać, że musi być częścią całej rodziny. To, że jest zdystansowany, nie oznacza, że możemy w jakikolwiek sposób go izolować. Wręcz przeciwnie. Tutaj ta potrzeba bycia z swoją rodziną jest jeszcze większa niż w przypadku większości psów, które nam się wydają genialnymi psami rodzinnymi. Tutaj może nie będziemy mieć w zamian tych wielkich okazywań uczuć, bycia non-stop blisko nas, ale ta potrzeba bliskości z rodziną, czucia ze strony psa, że jest częścią tej rodziny, jest naprawdę niesamowicie ważna. Piąta rzecz to bardzo silny instynkt myśliwski i problemy z obcymi psami. Tutaj socjalizacja tych psów jest niesamowicie ważna, ponieważ one raczej w negatywny sposób są nastawione do obcych psów oraz do większości zwierząt. To też pies, który nie ma tak łatwo zaakceptować zwierząt domowych. To nie jest tak proste jak w przypadku większości jednak psów i musimy na to bardzo mocno uważać, żeby nie sprawiło to nam kiedyś kłopotów. Więc po pierwsze socjalizacja i nauka, w jaki sposób ma się zachowywać w kontaktach z innymi psami. Już szósta rzecz. Jest to pies niewymagający pod względem ruchu. Ta potrzeba ruchu jest poniżej średniej. Oczywiście trzeba go wyprowadzać na spacer, trzeba mu zapewnić odpowiednią dawkę zabawy, ćwiczeń, ale nie jest to coś trudnego. To psy raczej spokojne, to psy, które tego ruchu nie potrzebują aż tak dużo, a właściwie potrzebują go naprawdę niewiele. Musimy mu go zapewnić, musimy im ten ruch zapewnić, ale tutaj te potrzeby są na naprawdę niedużym poziomie. Siódma rzecz. Chow chow to bardzo dobry stróż. Nieufny, bardzo czujny. Trzeba uważać, żeby nie podsycać w nim tych instynktów terytorialnych. To pies, który naturalnie bardzo dobrze pilnuje i jest świetnym obrońcą. Do tego jest to pies niehałaśliwy, całkowicie nieprzekupny. To pies, który będzie nas ostrzegał, będzie nas bronił z całych sił i jest w tym niesamowicie skuteczny. A każdy, kto pomyśli, że to taki miś, przytulanka, to niestety bardzo szybko przekona się, że to naprawdę nie jest pies będący jakąkolwiek przytulanką. To pies, który potrafi bardzo dużo, jeśli chodzi o obronę nas i na przykład terytorium, i o tym musimy mocno pamiętać. Ósma informacja. Są to psy bardzo mądre, ale niechętne do nauki. To, że nie będą nigdy posłuszne, to już mówiłem.
Ale one, podobnie jak niektóre inne psy, po prostu niezbyt widzą sens w nauce. Jeśli je zmotywujemy, jeśli je przekonamy, jeśli będą widziały w tym sens, nauczą się błyskawicznie. To pies naprawdę obdarzony bardzo dużą inteligencją i kiedy chce, nauczy się szybko. No ale najczęściej nie chce, nie widząc w tym żadnego sensu. Podobnie jest z wykonywaniem komend. Chyba że to są komendy, które niejako mają służyć do obrony nas. Wtedy on złapie w lot, ale jakiekolwiek inne komendy, na przykład żeby coś aportować, żeby coś zrobić, ten pies się zastanowi szybko, ale się najpierw zastanowi, czy jest w ogóle sens się ruszyć. No po co on ma coś aportować, kiedy to nie jest potrzebne? Przecież ten opiekun może sam po to pójść, po co to rzucał? Albo jakieś bieganie, jakieś skoki, bez sensu. No i takie jest podejście. On w tym nie widzi sensu, więc nie będzie tego robił. Po co ma z siebie robić głupka? Tak można by powiedzieć o tym psie. Ten pies jest według niektórych o wiele mądrzejszy od innych psów, ponieważ nie daje się wykorzystywać przez swoich opiekunów. Ale jeszcze raz powtórzę, jeśli będzie chciał, jeśli go przekonamy, jeśli go zmotywujemy, robi wszystko błyskawicznie, bez żadnych problemów. Przedostatnia, dziewiąta informacja, może troszkę o takich rzeczach jak problemy ze skórą, alergia, problemy ze stawami. Dodatkowo chow chow nie jest odporny na wysokie temperatury. Tutaj w czasie upałów, w czasie mocnego słońca nie trenujemy, zabezpieczamy tego psa, no jak każdego, żeby miał cień, żeby miał świeżą wodę. To jest jednak pies, który ze względu na swoją sierść, ze względu na swoją budowę niezbyt dobrze znosi te wysokie temperatury. I musimy o tym po prostu pamiętać. Ostatnia, dziesiąta informacja. Pielęgnacja, jak widać, może być dosyć czasochłonna i wymaga regularności. No, oczywiście dodatkowo musimy tego psa nauczyć, że pielęgnacja jest ważna już od pierwszych tygodni. Tak, żeby ten pies wiedział, że musi poddawać się tym zabiegom pielęgnacyjnym i to jest czymś niesamowicie ważnym. Wtedy raczej nie będzie problemów, jednak musimy pamiętać i o dużej częstotliwości, i długotrwałości tej pielęgnacji. Nie jest to coś strasznego, tu może od razu powiem, ponieważ niektórzy może się wystraszą, że to będzie zajmowało nam długie godziny. Jednak w przypadku tak bezobsługowego psa, no ta pielęgnacja się wyróżnia. Więc jak widzimy, chow chow to pies troszkę inny niż większość psów. Niesamowicie ciekawy i ze względu na wygląd, i ze względu na cechy charakteru, niesamowicie mocno się z nami wiążący, ale nie potrafiący, nie chcący tego okazywać, niezależny, uparty.
Ale można powiedzieć dodatkowo oddany i taki, który kiedy trzeba zrobić dla nas wszystko. Świetny pies, ale tylko w rękach niektórych z nas. I naprawdę nie sugerujmy się wyglądem, zastanówmy się 20 razy albo i więcej, czy damy sobie z nim radę i zapewnimy mu takie warunki, żeby był szczęśliwy. I tylko wtedy można powiedzieć, możemy się na niego zdecydować, ponieważ bardzo ciekawy pies, ale też pies wymagający i troszkę inny niż się wielu osobom wydaje. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.